Cześć! Kochasz śpiew? Ćwicz systematycznie, także w wakacje. Specjalnie dla Was postanowiłam zrealizować pakiet ćwiczeń wokalnych wraz z aplikacją Szkoły Hollywoodzkiej, gdzie możecie codziennie dokumentować swoje postępy. Pod koniec tygodnia w aplikacji Szkoły Hollywoodzkiej zapisujesz swoje uwagi, a także sukcesy. Możesz dodatkowo wgrać plik MP3 oraz pamiątkową fotkę. Po 8 tygodniach ćwiczeń otrzymujesz dyplom Szkoły Hollywoodzkiej wraz z podsumowaniem Twojej pracy. A tak właściwie to dlaczego warto ćwiczyć śpiew także w wakacje? Ćwicząc systematycznie, szybciej osiągniesz upragniony cel. Poznasz nowe, interesujące ćwiczenia wokalne, dzięki którym będziesz miał ochotę jeszcze więcej śpiewać. Każda motywacja jest dobra. Nowy gadżet Szkoły Hollywoodzkiej za zrealizowane zadania? Czemu nie? Zadowolenie trenera? Na wagę złota. Zaskocz go swoim postępem wokalnym. Szanuj swój talent i dbaj o głos codziennie. Bardzo Wam polecam pakiet moich ćwiczeń wokalnych. Mam nadzieję, że będziecie czerpać jeszcze więcej radości z codziennej pracy nad głosem, a tymczasem życzę Wam cudownych, słonecznych wakacji. Do zobaczenia!